Czas wreszcie rozprawić się z tymi roślinami. Jak nie mają domu, to od razu łatwiej ich pokonać. Wypuśćcie nas z tego pola siłowego. <laughs> Chyba sobie śnicie. Jesteśmy wreszcie górą! Puszek, dokąd idziesz? Dokąd idziesz i dlaczego nic nie mówisz? Co się stało? Odpowiesz mi na pytanie? Stój! O co chodzi? Możesz mi w końcu powiedzieć? Obiecaliśmy sobie z roślinami, ale i pomiędzy sobą, że nie mamy przed sobą żadnych tajemnic. Więc powiedz, o co chodzi. Nie pozwól, by to dziwne coś przejęło nad tobą kontrolę. Tak po prostu nie można. Czegokolwiek doświadczasz, cokolwiek czujesz, walcz z tym. I odpowiedz mi na pytanie, albo chociaż powiedz, o co chodzi. Jeśli masz jakiś problem, to pomogę ci go rozwiązać. Słyszysz mnie w ogóle? Tak po prostu nie można. Nie rozumiesz tego, że ja naprawdę nie chcę źle dla ciebie. Proszę. To naprawdę nic trudnego powiedzieć jedno, dwa czy trzy słowa. Chodzi o zombie? O krystalizację? Zapomnij o tym lepiej. Powiedz lepiej, co się stało. Bo nie będziemy wiedzieć, jak ci pomóc. Może chcesz po prostu coś powiedzieć? Ech, skoro tak bardzo ci już zależy. Na początku miałem wspaniałą, bliską mi osobę, dziadka. Jednak po pewnym czasie straciłem go i wtedy nadeszły burzowe fronty w moim życiu. Tak jak już mówiłem, kiedy dziadek odszedł, po prostu skupiłem się na jakimś normalnym funkcjonowaniu, jednak nadeszło wiele problemów.
Dosłownie jeden po drugim. Królowie kałamarnic, czaszkowi czarownicy, jakieś Janusze, jacyś władcy czasu, mam po prostu tego serdecznie dość. Każdy po kolei coś zabierał. Jeden chciał zmiażdżyć, drugi chciał zatopić, trzeci chciał zniszczyć czasoprzestrzeń. Naprawdę za dużo już tego wszystkiego.
Inny tworzył głupstwa i jakieś dziwne, mityczne istoty, chciał zniszczyć przyrodę. To jest po prostu zbyt dużo jak dla mnie. Jestem tylko kotem. Nie rozumiem, dlaczego mam po prostu takiego pecha od początku życia.
Po tym wszystkim myślałem, że będzie pokój, ale nagle powrócił Janusz, wskrzesił ciebie, zniszczył praktycznie większość stogów, potem inwazja, druga inwazja demonów, no i na sam koniec krystalizacja, przez którą straciłem wszystko. Dom, przyjaciół, zostałem sam, jak palec, po prostu. Wolałbym z perspektywy czasu zostać tam i zginąć, niż uciekać jak tchórz. Przynajmniej nie cierpiałbym tak jak teraz. A teraz? Teraz nie mam już nikogo bliskiego. Zostałem sam. Naprawdę zostałeś sam? Nie dostrzegasz tego, że otaczamy cię my, rośliny i ja. A ja to co? Jestem twoim wrogiem? Co niby sugerujesz? Że trzymamy się razem i razem przechodzimy wszystkie nasze problemy. A teraz skończmy już to i wracajmy do roślin, bo coś czuję, że przyda im się pomoc i pokażmy im nasze znalezisko. Razem. Wchodzisz w to? Tak. Zapomnij o wszystkich burzowych frontach, bo nadchodzi słoneczna atmosfera. Pamiętaj o tym. W drogę. Wracajmy już do roślin i pamiętaj, że jesteśmy razem.
<laughs> Puuu! Aby na pewno. I my tam w sumie na waszym miejscu to byśmy się dawno wycofali. Wiecie co? Chyba dobrze nam radzą w nogi. Ech, moje plany! Nie odpuszczę wam tego!